Na zdrowie. Jesteśmy w Priori po niefortunnym podejściu na tamten grzbiet. Postanowiliśmy pójść bardziej komercyjną ścieżką i wejść tak czy siak na Mytikas. Z tymi Jamas. Zrobimy to. <laughs> Priori jest to ostatni punkt, do którego można dojechać samochodem. Z Litochoro prowadzi tutaj droga mierząca osiemnaście kilometrów i praktycznie każdy może tutaj spokojnie sobie dojechać. Stąd jakieś trzy cztery godziny marszu do najbliższego schroniska. Dość ostrymi podjazdami. Ruch jest tutaj większy niż pięć lat temu. Ludzi sporo, w różnym wieku. Szlak do Livadaki był zbyt ciężki, żebyśmy tam mogli spotkać kogokolwiek. A jak widać tutaj, no jest to ścieżka dość komercyjna. Kalimera! O, po, po, po. Yeah! Do schroniska podążają codziennie albo co drugi dzień takie konwoje osiołków z przewodnikiem i dwoma psami, a z towarami, picie, owoce, prezerwatywy, wiadomo.
No masz, po polsku napisane, widzisz? Wiesz co? Słuchaj, ja mam tam jeszcze zostało te suszone. To wy, wynieś to, damy tak rękę, żeby zjadły.
Ja nie, może nie.
Daj, zje.
Oni nie chcą, żeby karmili. Wie tata, jakby tak każdy...
A nie.
No, jesteśmy już w schronisku, cztery godziny nam to zajęło.
No, bo to była taka relaksująca przechadzka.
No, raczej nie relaksująca. Może dla taty, bo miał dwa kilo na plecach, a ja dwadzieścia, ale luz. E, było dosyć nie ciężko, ale idziemy jeszcze sobie dalej.
Dokładnie więcej.
Mamy dużo czasu, teraz zjedliśmy, idziemy teraz do Doliny Muz. Jest bardzo fajnie tutaj, sporo ludzi, sporo ludzi. Jest bardzo fajnie tutaj. Już jesteśmy u stóp Mitikasa. Przed nami dolina. Widoki przepotężne. Nie da się tego niestety ująć Ah, okiem kamery.
Patrz na tył. Jak chcesz, to możemy kamerę schować.
Podchodząc, okazało się, że jest tutaj lód.
W Grecji lata.
Koniec sierpnia, ale jaja.
Jesteśmy wyżej jak Mitykas.
No. <laughs>
<laughs> Tam lodu nie ma, tu jest.
Tak.
Uciekamy stąd. Jutro zapraszam na Mitikas. Pa!